Po pierwsze, osoby z grupy fotogenicznych i niefotogenicznych różniły się znacząco pod względem cech twarzy, czyli mamy korelację między ocenami osób, tym, jakie są cechy obiektywne. Największe różnice można było zaobserwować dla wielkości oczu i szerokości ust. Na zdjęciach można zaobserwować, że grupa fotogeniczna oznacza się wyraźnie większą szerokością oka i to samo możemy zaobserwować dla szerokości ust. I to, co jest ciekawe, że wyraźna była różnica między oboma tymi parametrami, co potwierdza w dużej mierze tezy, jakie mogliśmy przeczytać w badaniach naukowych, więc hura dla nauki. Potwierdziliśmy to, co już było wiadome. Jeśli chodzi o parametry zdjęcia, możemy zauważyć znowu, że wynikła pewna różnica między grupą osób fotogenicznych a grupą osób niefotogenicznych. Zauważyliśmy korelację między kontrastem, ostrością, zakresem dynamiki i natężeniem koloru, a oceną zdjęcia przez ankietowanego. Co ogólnie dla mnie jest dość ciekawe, bo kierunek korelacji był dodatni, czyli wraz ze wzrostem danej cechy wzrastała ocena następująca, czyli im większa ostrość, tym wyższa ocena. Co dla mnie jako fotografa i kimś, kto jest związany ze światem wideo, było niemałym szokiem. Tutaj to muszę zaznaczyć. Dlaczego? Zazwyczaj używamy filtrów typu mist, filtrów, które wygładzają obraz, aby pozbawić ostrości zdjęcie, ponieważ nie chcemy mieć obrazu, na którym widać wszystkie pory i zmarszczki na skórze. Ja sam teraz używam zresztą takiego filtru.